Znasz to uczucie, kiedy leżysz bezsensownie na łóżku w pozycji przypominającej ślimaka, scrollując kolejną godzinę Instagrama w poszukiwaniu następnego zastrzyku dopaminy? Nagle patrzysz na zegar, trzecia w nocy. O. Znowu to samo. Przypominasz sobie, jak jeszcze kilka godzin temu obiecywałeś sobie, że pójdziesz spać o dwudziestej trzeciej. I co? Leżysz teraz cały spocony i jeszcze bardziej pobudzony, bo uświadomiłeś sobie, że jesteś tak beznadziejny, że nie potrafisz nawet normalnie zasnąć. A do tego zachciało ci się jeszcze sikać. I teraz stajesz przed dylematem godnym wyboru kierunku studiów. Czy pójść do kibla, opuszczając przy tym swoje wygodne, cieplutkie łóżeczko, czy zaryzykować obudzeniem się w Morzu Żółtym. Postanawiasz jednak zebrać sobie resztki godności i pójść do kibla, zahaczając przy tym o szklankę wody. Nie wiem, jak to działa, ale ta sama woda z tej samej butelki w nocy smakuje mniej więcej tak. I teraz, gdy wróciłeś już do łóżka i po raz kolejny bezsensownie próbujesz zasnąć, zaczyna się najgorsze. Twój mózg nagle przestaje być po twojej stronie, przypominając ci wszystkie najbardziej niezręczne sytuacje z twojego życia. Przypominasz sobie, jak zbłaźniłeś się w szóstej klasie przed dziewczyną, która ci się podobała. Albo jak zacząłeś gadać do randomowej pani w sklepie, myśląc, że to twoja mama. Ale to jeszcze nie wszystko, bo potem przychodzi najgorsze. Czyli nocny zastrzyk motywacji. Do twojej głowy zaczynają przewijać się wszystkie wypowiedzi Andrew Tate'a. Postanawiasz zmienić swoje życie. Przejść na dietę, zacząć biegać, potem robić pieniądze i przekazać je na walkę z globalnym ociepleniem dla pingwinów. Nim się obejrzysz, masz już ustawione budziki na piątą rano. Leżysz na podłodze, robiąc kolejną serię pompek. Ale bądźmy szczerzy, kiedy w końcu udaje ci się zasnąć i o piątej rano zadzwoni twój budzik, o którym już dawno zdążyłeś zapomnieć, wyłączasz go z myślą, że przecież jesteś jeszcze młody i zaczniesz wszystko, ale od jutra.